Em, teraz będziemy właśnie sobie grać e, w tego e, Adopt Me, tak w ogóle dawno tych dużych odcinków nie było. Ale dobra, nieważne. Adopt Me nagrywam pierwszy raz, ale no trochę tutaj rzeczy mam. Em, bo non stop miałem problemy z internetem i mi się kasowały filmy, a ja robię. E, ale nieważne. Em, czy tam ktoś jest? Tak, tam ktoś jest, widzicie? Ja też chcę tam wejść. Tylko to się jakoś robiło chyba tak, tak i tam się wjeżdżało, nie? Nie. <laughs> Dobra, nieważne, nieważne. Ja to nic nie wiem o tym. Adopt Me. Dobra, em, sposób na te darmowe pety, już mówię. Em, cyczek i cyk. Em, a więc najpierw zdejmujemy em, peta. Zdejmujemy. Wchodzimy tu i zaczynamy pisać. Na przykład please cat. I tak non stop please cat. A dopóki nikt nam nie odpowie, bo nie możemy pisać please pet, bo wtedy ludzie będą wiedzieli, że udajemy. Please cat. Um, I po prostu tak piszemy please cat. Teraz jak już popisaliśmy, wysyłamy wszystkim trade'y. Dosłownie wszystkim. O, na przykład tu w komentarzu please cat. Dobra, napisane, napisane. Dobra. No i odwróciłam niestety. Nie, kliknąłem nie to, co miałem. Miałem kliknąć trade, a nie do familii. Okej, akceptujemy. Uuu, dobra, ale ja chcę please cat. Ja chcę e, kota. Ja lubię. A, dobra, odrzuciła. Nie, ale nie. Kurde, znowu nie to. No i już jest. Nie no. Please. O, u. Ale za free, nie? Mam nadzieję taką. Uwaga. Nie, odwróci, odwróci. Dobra, ale nieważne. Trade, trade. Mm, dobra, nieważne. Mm, cyk, trade. Dobra, na razie nikt, ale tu widzę jeszcze jakichś typków. Um, bank. O, ale ja chcę kota.
No halo, ja chcę kota. Halo. Ej, ja napisałem? Napisałem. No halo, ja chcę kota. Latającego peta. Kobito, to ja mam, ty się nie martw. Ja mam latającego peta, proszę się nie martwić. Dobra, widzowie, chyba kupimy jeszcze potkę na jeżdżenie, co? Dobra, lecimy, kupujemy potkę na latanie. Na chodzenie w sensie i co? Będziemy jeździć. Nią. Tylko czy ja mam Robuxy? Mam raczej, nie? Dobra. Bęk, bęk. Wlatujemy. Ale słuchajcie, bym chciał mieć pozwolenie, żeby dawać na przykład takie ultra rare. Nie wiem, gdzie to się robi. Nie, dobra, chyba już wiem. Dobra. Fly. Co tu mamy? Uwaga. Za sześćset, ale co? I to tu może mi wydrobić? No to takie trochę dziwne. Główinka, przepraszam. Um, no. Dobra, wychodzimy. Nie kupujemy może. Bym kupił na przykład... Dobra, nie wiem, co kupię jeszcze, ale na pewno bym chciał połączyć pety. Um, <laughs> pod mostem jest takie coś i tam łączysz pety, ale muszą być takie same, nie? Um, dobra, lecimy zrobić to uprawnienie, aby... No, dajcie mi chwilę, bo muszę zobaczyć w Google, jak to jest. Um, dobra, już jestem po małym cięciu. Um, wróciłem na miejsce, spoko. Teraz bierzemy naszego peta, już wiem, gdzie to się robi. Co to było <laughs> X D, dobra. Um, nieważne, ale musimy lecieć gdzieś, mówili, że jak na wejściu to lecisz prosto. Jak jest ten czerwony most, to trochę w prawo do tej, do łódki i potem prosto, cały czas prosto. To będzie tu na wprost, tak? I tam będzie trzeba przejść jakieś testy, czy coś się opłaca, czy się nie opłaca. Dobra, nie wiem, o co chodzi. Zajmuję peta. O, widzowie, ładnie tu, ale ja zaskakuję. Ej, halo, ja chcę tam wejść. Okej, bla, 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 bla. Dobra, teraz tam chyba trzeba wejść. O, może jednak nie. Dobra, pogadajmy sobie. No ale ja chcę tam wejść. Dobra, halo, cyk. Dobra, bla, bla, bla. Nic nie rozumiem. You got your trading license. Dobra, nawet nie wiem, co to znaczy. No, halo. Gdzie ja tu mam wejść? No.
Co tu? Oho, tu są historie moich trade'ów. Zobaczcie, ten pierwszy trade. Um, zobaczcie, widzicie, jak to się opłaca? Zobaczcie, ja mówiłem, że po prostu to jest mega. To się opłaca. Dałem chłopu dwie mrówki, on zobaczcie, ile mi dał. Mówiłem, mówiłem, że się opłaca dawać. Okej, dobra, bla, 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 bla. Jak chcieć tam wejść? Czy ja już mogę tu wejść? To jest pytanie. Nie. Jak się tam wchodzi, kurde, no? Ej, no. Mm, ale... Tu jest wyjście. Ale no... What? <gasps> Ja to mam! Aha, nie no, spoko. Yeah. Zmarnowaliśmy kupę czasu. Nie. Nie, nie, this. Dobra. Um. W ogóle dajcie znać, czy jest jakiś i jakoś da się inaczej zarabiać oprócz sprzedawania na przykład lemoniady, albo opiekowania się sobą, albo petami. Dajcie znać, czy jest jakiś inny sposób na zarabianie cash. Dobra, widzowie, jak chcecie, to możecie do mnie zawsze wbić na serwer. Będziemy się tradować. Chcecie, to, to dodawajcie mnie do znajomych. Ja będę przyjmować, przynajmniej będę się starać. O, ktoś tu za dwa złote sprzedaje. Pobijemy go. Set price. To my za złotówę. Albo nie, dobra. Widzowie. Dla was będzie za zero. No. No nikt nie kupuje. Dobra, nieważne. Ehm, weźmy sobie na przykład to do latania, małe cośko. I podlećmy. Gdzie my mamy podlecieć? Czy ja tu mogę so...
Um, Okej. Dobra, um, lecę na rakietę się wystrzelić, nie? Ja lecę do rakiety. Nie wiem jak wy, ale w Adopt Me jest rakieta, istnieje. Wystarczy, że pójdziecie na plac. Mm, obowiązkowy jest balon. Bo bez balonu to wy nic nie zdziałacie. Wchodzimy tu, tu. I teraz robimy tak, i tak, i tak. Fiu! I wystrzela mnie. I czasami może nawet wystrzelić was gdzieś daleko, gdzie jak spadniecie do wody, to się przebijecie przez wodę i wystrzeli was w ogóle z mapy. No widzicie, to jest taka rakieta. Ach. Ale mam chyba trochę, trochę lepszy pomysł z tą rakietą. Siu! A dy! Uwaga, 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 uwaga. I do rakiety, do rakiety. No to se trafiłem. O! Okej, dobra. Tym razem trafię, obiecuję. Siu! Nie, nie trafię jednak. Nie trafię, nie trafię, nie trafię. Nie trafiłem, no właśnie. Du, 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 du. On the S P? Dobra, nieważne. I jeszcze raz. Ja muszę wam udowodnić, że to rakieta. Ja muszę wam to udowodnić. Zobaczcie, jak to mnie wystrzela. Ale kurczę, coś słabo. Czy oni to naprawili już? Tak, tak, no to trochę lipa. Potem cyk, cyk i cyk i cyk. No dobra, dobra. Chyba to naprawili, ale wcześniej było tak um, lepiej. Ale no dobra. <laughs> Weźmy sobie uj, rower. Ale czy ja? Aha! Kurde. Tu on the X D. Dobra, rowery są takie, to najszybsza to jest ta kula. Ona jest najszybsza z całej gry, mam taką nadzieję przynajmniej, bo jest bardzo szybka. Ona jest szybsza od latającego peta, jakby coś. W sumie rolki są szybsze od latającego peta. Ale nieważne. Ej, bo co to tu było? Co to jest? No ja trochę, w sensie nie trochę, ale... Bo ja tu dawno nie wchodziłem, no. Ej, zmienili to. To wtedy były jakieś eventy i się przechodziło gdzie... Gdzieś. E, M.
Um, trochę drogo. Latarka za trzydzieści. Bęben. Ech. Ech. Ta. Mm. Sa, dobra. Nie. To nie jest prawdą. Dobra. Widzowie, na następny odcinek wydaję. Albo nie, nie będę wydawać Robux na następny odcinek, ale potem wydam. Jak dobijecie dwieście subów, to zacznę wydawać po tysiąc Robuxów na każdy odcinek. Nie, jak dobijecie pięćset, sorry. Ile ono? osiemset? Czemu ona taka droga jest? Dobra. Nie wiem dlaczego droga, ale swoją drogą nie podoba mi się taka cena. Dobra. Um, cyk, cyk, bang. Lecę tam. Na tą chmurę, bo chcę wejść do tego czegoś. Do tego tornada u góry. A! Spadałem wiek wieków. Amen. Nie, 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 jak to zadziała. Widzowie, jak to zadziała. Nie pytajcie co. Bierzemy bungee, skaczemy na trampolinę i tak. Siu. Teraz skaczemy z bungee sobie normalnie. Siu. Prawie wracamy. Siu. X D. Chyba istnieje jeszcze lepszy pomysł. No, chyba jeszcze lepszy pomysł, widzowie. Podlatujemy tu. Bierzemy sobie bungee. Szybko! No kurde, no. Bierzemy to cudo. Lecimy. Bierzemy. Bierzemy to cudo. Bierzemy to i... Dobra, bęk. I podlatujemy na ekstremalną wysokość. I skaczemy potem z bungee. Uwaga. To jeszcze nie, bo to jest zbyt nisko. Uwaga.
Okej, jestem trochę wysoko, ale nie pytajcie. Z jakiej wysokości ja chcę skoczyć z tego bungee. Mm, dobra, lecimy w górę cały czas. Mm. Uwaga. Jeszcze z bungee nie będziemy skakać. Teraz. Uwaga, siup, siup, siup i siup. Jakim cudem ja jeszcze tam nie wróciłem na to? Adopt Me jest oszukane. Siup. Amazing. <laughs> No dobra. Ja spadłem. Dobra. Mm, widzowie. Zajmijmy się tymi petami w końcu. <laughs> Dobra. Czemu ktoś chce kupić tą lemoniadę za wartą dwa zeta, a moja... Co? Wata cukrowa, czy co to? Batony? Dobra, nie wiem. Ale em, piszemy tu please cat. Please. Please. Cat. Please. Kot. Dajcie mi koteła. Dobra. Jak już popisaliśmy kilka, to tradujemy się z ludźmi. Bank. Bank. Dobra, bank. Kurde, czemu tu nikt się nie chce tradować? Ludzie. Ludzie, halo, tradujcie się. Oho, dobra. Teraz e, piszę na przykład P L S cat, please cat. Dawaj, ja chcę koteła, koteła. Dobra, ale no. Ja muszę wam pokazać, że ta metoda działa. Dlatego lecę. Czy to się nagrywa? Dobra, nagrywa. Uwaga, bank. Cyk. Dobrze jest. No i... O kurde, tam Dobra, i teraz zobaczcie historię tradowania się. I zobaczycie. Zobaczcie. Em, to dali mi za jajko. Tutaj ten pierwszy. Tu potem ktoś mi dał za free auto, bo pisałem please car, potem please dog. Pisałem tutaj koty, koty, koty. Zobaczcie, tu był mój deal. Tu prezent za to. To za to. No, trochę według mnie to się opłacało. <laughs> Lama za nic. To dawałam akurat mojej siostrze. To tu, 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 to za nic. Ale zobaczcie, ten trade. Po prostu to jest najlepsze. No tu trochę mi się nie opłacało. Ale chciałem mieć ten smycz. Okej? Tak ja, ja będę was żegnać. I mówię wam już pa pa.